Właśnie stworzyłam limitowaną kolekcję 5 wspaniałych, niezwykłych księżyców, więc zapraszam. Zobaczcie, co dalej.
La Luna, mój księżyc, który namalowałam podczas pierwszej wiosennej pełni księżyca. Zapadała noc, niebo było jeszcze jasne, a księżyc był ogromny. Widziałam go bardzo, bardzo wyraźnie. Widziałam dokładnie oko, nos, usta. To było takie niesamowite. Od razu zabrałam się za malowanie. Następny, kolejny księżyc powstał tuż zaraz, zaraz potem. Nie miałam czasu do stracenia. Chciałam bardzo szybko i intensywnie pracować, dlatego postanowiłam zrobić kilka obrazów. Tutaj wzięłam już papier, który był szlachetniejszy. Rozgrzewka nastąpiła na początku, a potem już zaczęłam malować. I tak to wygląda. Tutaj pokazuję Wam technikę, którą lubię najbardziej. To jest malowanie mokrym na mokrym. Kładziemy sobie najpierw wodę na papier, moczymy ten papier, a później to już sama poezja i same smaczki. Cieszę się, że mogę Wam to pokazać.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Da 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 di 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 di. Da da da. Baby, kiss me. Ok, wszystkie księżyce, jakie namalowałam, obejrzałam raz jeszcze i pomyślałam, że są świetnymi obrazami do powieszenia w salonie, w sypialni. Także jeżeli tylko macie ochotę, to zapraszam. One są naszymi cegiełkami, jak i kafle oraz koszulki. Pokażę jeszcze raz. Księżyc numer 1, La Luna.
Drugi do kupienia. Księżyc numer 3 jest bardziej kremowy. Na pięknym, akwarelowym, czerpanym papierze. Mój ulubiony, pianistka na księżycu. Wspaniale mi się go malowało. I ulubiony księżyc mojej córki, niebieski, niebieski tajemniczy księżyc. Zapraszam. Te księżyce znajdziecie u nas w ofercie naszych cegiełek. Serdecznie zapraszam.